Tutaj proponuję, abyśmy na początek policzyli wartość bezwzględną z podanej liczby. I w tym przypadku robimy to w ten sposób, że na początek musimy określić, czy ta liczba wewnątrz wartości bezwzględnej jest dodatnia czy ujemna. Możemy to sprawdzić za pomocą kalkulatora, ale można też to zrobić troszeczkę szybciej. Czwórkę zamień sobie na pierwiastek kwadratowy z 16. Tak, wystarczy po prostu tą czwórkę podnieść do kwadratu, to jest 16 i wynik schować pod pierwiastek. Pierwiastek z 16 to inaczej 4. Następnie tą dwójkę musimy włączyć pod pierwiastek, czyli dwójkę podnosimy do kwadratu, to jest 4. Ja sobie nawet zapiszę tutaj, że mam pierwiastek kwadratowy z 4 razy pierwiastek kwadratowy z 6. To się równa pierwiastek kwadratowy z 16 odjąć pierwiastek kwadratowy z 24. I teraz zwróć uwagę, że ta liczba w wartości bezwzględnej jest ujemna, ponieważ od mniejszej liczby odejmujemy większą liczbę. Nie interesuje nas, jaki jest wynik tego odejmowania. Chodzi tylko o to, żeby określić, czy ta liczba jest dodatnia, czy ujemna. Jeżeli jest ujemna, to wartość bezwzględną opuszczasz, zmieniając znaki na przeciwne. Więc wróćmy do tej postaci i zapiszmy tą liczbę z przeciwnymi znakami. No i to tyle. Teraz przejdźmy do obliczeń. Dalszych obliczeń. Podstawmy tutaj 4 odjąć 2 pierwiastek z 6, dodać i w miejsce wartości bezwzględnej wpisujemy to, co przed sekundką sobie tutaj policzyliśmy. Następnie opuszczamy nawias. Widzimy już, że czwórki redukują się do zera. Te dwie liczby redukują się do zera. Wynik to 0. Następnie tutaj wstawiamy liczbę. W miejsce wartości bezwzględnej podstawiamy minus 4 dodać 2 pierwiastek kwadratowy z 6. No i ten nawias wymnażam przez minus 2, otrzymując plus 8 i odjąć 4 pierwiastek kwadratowy z 6. 4 dodać 8 to 12. Jak odejmiemy pierwiastki, to otrzymamy minus 6 pierwiastek kwadratowy z 6.